Hej moi drodzy, ja jestem KamikazeGra i w dzisiejszym odcinku odpowiem na pytanie, które było wielokroć pytane, czyli jak importować, jak ja zaimportowałem swoje auta z Japonii. Jak wiecie i widzieliście po, po poprzednich odcinkach, mam Toyota Supra, Nissana Skyline i jeszcze kolejne auto, które jest importowane przeze mnie samego, jest importowane z Japonii do Anglii. A więc moi drodzy, to już koniec mojej twarzy w tej chwili. Teraz przejdziemy za chwilę do e, komputera, ja wam pokażę dokładnie gdzie, co, jak i dlaczego, ile wszystko kosztuje. Ogólnym naszym budżetem dla zaokrąglenia, dla ułatwienia wszystkiego będzie dziesięć tysięcy funtów, czyli powiedzmy dziesięć tysięcy złotych, nie wiem, tak to patrzcie. Czyli powiedzmy dziesięć tysięcy funtów e, będę to e, na nasz budżet, z tego powodu, że ja tylko wiem, jak to działa w Anglii, wiem, ile jest e, V A T, wiem, ile jest import, e, import cło, o tak to ujmę po polsku jest chyba cło, więc ja będę robił wszystko w metrykach angielskich, aczkolwiek jeżeli macie jakiekolwiek pytania do tego, co powiedziałem, albo to, co mówię, piszcie w komentarzach, z chęcią odpowiem. Więc moi drodzy, przejdźmy do, przejdźmy do naszego tutaj komputera. A więc moi drodzy, pierwszą rzeczą, którą potrzebujecie, jest to strona internetowa z aukcjami, z samochodami, gdzie możecie wszystko znaleźć. Dla przykładu poszukamy paru aut. Zobaczmy dzisiaj, e, jak stoi Nissan Skyline. Pierwsze, co ja robię, jest sortujemy sobie od najniższego do najwyższego. Nasz budżetem dzisiaj jest dziesięć tysięcy i za chwilę będę również kalkulator wyjmę, wam pokażę, e, jaki budżet na samochód mamy, mając dziesięć tysięcy funtów. Na polskie zaokrąglimy do pięćdziesięciu tysięcy złotych. Teraz, moi drodzy, kalkulator. I naszym budżetem jest, otwórzmy sobie tego, powiedzmy Nissana, chcemy czterodrzwiowego R B dwadzieścia w manualu, ok. Chcemy go kupić. Wygląda czysto, jest ok, R B dwadzieścia Neo, e, mamy tutaj przebieg sto dwa tysiące kilometrów, super. Wygląda czysto, jest ok, nic bez szału, ale jest spoczko, jest, jest również manual. Tutaj również, ta strona ogólnie jest naprawdę super. Wam również daje, ile będzie wasz koszt auta razem z e, kontenerem i ubezpieczeniem i tak dalej. Więc powiedzmy, wybieramy sobie kraj, w moim przypadku jest to Anglia. Do portu najtańszy jest Southampton, co przy okazji jest najbliżej e, do mnie. Jest to kontener, który nam pokazuje kontener, jak będzie kosztowało, tak dalej. E, Ocean Fee to jest siedemset dwadzieścia osiem funtów za kontener. Następnie tak, chcemy ubezpieczenie, jest tylko trzydzieści cztery funty. I czy chcemy inspekcję? Ja w moim przypadku, ja zawsze biorę inspection sheet, czyli inspekcję samochodu, że będzie oficjalny papier. Wszystkiego to jest akurat sto osiemdziesiąt trzy funty w zależności od firmy. W tym przypadku chyba jest stała cena. Ok.
Więc to jest teraz nasz cały wydatek z japońskiej strony. Tam jest chyba około stu pięćdziesięciu funtów ekstra fee, e, które trzeba tam administracyjne tam tego, co tam załatwią, zarejestrują i tak dalej. I to jest wszystko, co płacimy ze strony japońskiej. Bardzo się z nimi możecie skontaktować na WhatsAppie, e, na Facebook Messengerze. E, naprawdę super, super sprawa. Teraz, jeżeli chodzi o same, e, o stronę finansową w tej chwili, mamy dziesięć tysięcy funtów, tak? Następnie od tego, ja jak to przeliczam powiedzmy, e, odejmuję pierw minus, no w sumie nie zróbmy tak, zróbmy inaczej. Mamy sześć tysięcy, zaokrąglimy sześć tysięcy pięćset, ja zawsze zaokrąglam w taki sposób, sześć tysięcy pięćset, e, następnie jest plus, o, what the fuck, <laughs> czekajcie. Mamy sześć tysięcy pięćset plus dziesięć procent, tak? To jest siedem tysięcy sto pięćdziesiąt plus dwadzieścia procent. osiem tysięcy pięćset osiemdziesiąt. I to jest nasz całkowity koszt auta. I teraz, co ja przed sekundą obliczyłem? Teraz auto kupujemy za sześć tysięcy, zaokrąglimy sześć tysięcy pięćset, ewentualnie coś tam, nie wiem, ekstra papier trzeba załatwić, ekstra coś. Kupujemy auto za sześć tysięcy pięćset. Następnie dziesięć procent z tego jest nasza, nasze cło. Jest to dziesięć procent całego kosztu, który zapłaciliśmy z autem, z kontenerem, ogólnie cały koszt, ile, ile dziesięć procent tego jest. dziesięć procent, ok. Na to z góry, na to naszą całą sześć tysięcy pięćset plus dziesięć procent, na, w tej chwili jest siedem tysięcy sto pięćdziesiąt, na to plus dwadzieścia procent i to jest nasz V A T. I to trzeba zapłacić, jeżeli chce się zarejestrować auto. No nie, nie wyjmiemy ogólnie auta z portu bez zapłacenia tych tutaj rzeczy. I plus dwadzieścia procent, co wychodzi tysiąc czterysta trzydzieści funtów on top of it. E, więc razem nasze to auto za sześć tysięcy i pół kosztuje nas osiem i pół tysiąca, co nam daje ekstra jeszcze dwa, tysiąc pięćset, tysiąc czterysta funtów. E, jak to się mówi? E, jeszcze no, mamy marginesu, tak? Finansowy, finansowa odpowiedź, jak kupywać auto z głową i zawsze trochę marginesu mieć. Więc ogólnie sobie spójrzcie tak, dziesięć tysięcy minus trzydzieści procent. Po prostu, krótko mówiąc, macie również siedem tysięcy mniej więcej. No i tutaj na aukcjach możemy sobie zaznaczyć powiedzmy dni, w których chcemy, aby ta aukcja się odbywała, aby sprawdzić dni, w których się ta aukcja odbywa i następnie sprawdzić wszystkie te koncerny, które, e, wszystkie aukcje odbywające się w, w w Japonii. E, wybieramy sobie auto. Znowu dla przykładu weźmy sobie e, Nissana. Następnie weźmy sobie Skyline'a. Skyline. I tutaj są akurat kody, kody aut. Kod auta G T R-ów to są B N R trzydzieści dwa, B N R trzydzieści cztery. Zobaczmy sobie te dwa, trzydzieści cztery, trzydzieści cztery z Skyline'ów G T R-ów. I tu właśnie zobaczymy, e, jakie auta w jakich cenach startowych e, się pojawiają. dwa miliony siedemset e, to jest około, około dwudziestu pięciu tysięcy e, funtów, około stu tysięcy i to jest cena startowa. Od takiej ceny zaczyna się licytacja. Znowu R trzydzieści dwa, zaczynający się od trzydziestu pięciu tysięcy funtów, to jest około stu siedemdziesięciu, stu osiemdziesięciu, zaczynająca się cena. To już widzę Skyline'a, zaznaczam je na razie, bo, za, bo tutaj nie można ich na razie sprawdzać jeszcze. E, a, jednak można. Zapomniałem. Więc mamy, o, pokaż mi to. Mamy Nissan Skyline R trzydzieści cztery. Um, jak widzicie, piękny, piękny egzemplarz. E, jaki ma przebieg? To, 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 to nie jest przebieg, by the way. E, oj, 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 oj. Okej. Ja przeważnie te sheety tutaj, co widzicie, wysyłam znajomemu w Japonii i on to przeważnie dla mnie tłumaczy wszystko. E, wygląda bardzo czysty egzemplarz. Bardzo ładne auto. Piękne. Ale teraz, moi drodzy, cena zaczyna się od dwunastu tyś-, dwunastu milionów pięćset jen. To jest cena startująca od stu, stu dwudziestu pięciu tysięcy funtów mniej więcej. Więc to będzie co? To już około jest sześciuset tysięcy złotych. Zaczynająca się cena, e, zaczynająca się cena, e, startowa. Tutaj mamy <laughs> już w ogóle, to jest, e, G T R V-Spec, e, V-Spec dwa. Jest to piękny G T R R trzydzieści cztery znowu. Wow, prezentuje się Magnismo Clusters również. Super się prezentuje, coś pięknego, Boże. Ale cena startująca jest od dwustu czterdziestu tysięcy funtów. To już jest ponad milion złotych w tej chwili. Milion... Jest to milion dwieście osiemdziesiąt sześć i pięćset dziesięć złotych. Ok, więc powiedzmy, że znaleźliśmy auto i chcemy kupić tego Skyline'a za taką cenę, no, za taką cenę i tak dalej. Teraz co robimy? Się kontaktujemy z tą firmą. Możecie tutaj również skontaktować się z nimi przez Facebooka albo i już nie. Chyba już nie można. Można było. A nie, nie, tutaj jest. Można się skontaktować z, face, przez Facebooka, e, przez Messengera. Wiem, że to bardzo dziwnie brzmi, ale można. E, ja równie, głównie wysyłałem maile.
Wysłałem do nich maile, e, jak kupowałem auto. E, wysyłacie im pieniążki. Oni wam rezerwują auto, zanim kupicie, macie chyba dziesięć dni do wysłania pieniędzy, pełną sumę, albo chociaż połowę, aby zarezerwować to auto, dopóki macie pełną cenę. Następnie, następ-, to jest praktycznie wszystko, moi drodzy. To brzmi bardzo, bardzo długo, bardzo strasznie, że tam jest trzeba dużo ogarnąć. Ta firma zajmuje się praktycznie wszystkim za was. Jak mówiłem, tam jest chyba sto pięćdziesiąt funtów, em, ekstra opłaty, aby właśnie oni wszystko dla was ogarnęli. Moi drodzy, po zakupieniu auta otrzymacie swój invoice, otrzymacie swój taki wiem, papier, jakby no rachunek, em, za ile kupiliście. To da-, dane tam są bardzo, bardzo ważne. Następnie auto jest wysyłane i otrzymacie taki duży plik papierów. W momencie, w dniu, w którym auto jest wysyłane do was, jest w kontenerze, jest oficjalnie wysłane, jest oficjalnie na statku, oficjalnie, e, przepuściło odprawę celną, po polsku się to mówi. Na statku jest, w tym samym dniu wysyłają wam papiery. Papiery przychodzą D H L-em, e, w moim przypadku było to D H L, no, japońska, e, firma kurierska, cokolwiek to było. I następnie są bardzo, bardzo ważne dokumenty. Tu staram się dla was przygotować to, co mam. Więc otrzymujecie też, niestety pokazać, dużo jest informacji, których nie powinienem pokazywać, jest ogólnie. O, może tak to zrobię. E, jest wasz invoice od nich, który macie również kopię na mailu. Jest, em, Tokio Marine Insurance, to jest wasze jak dokument, dokument, który, e, jakby kopia tego, że jest auto ubezpieczone, że jest auto wysłane, jakim statkiem, gdzie, gdzie płynie, skąd, dlaczego, wszystkie takie dokumenty. Następnie jest jeden z ważniejszych dokumentów. Jeżeli tego nie macie albo zgubicie, wydrukujcie po prostu, ale ogólnie chodzi o to, że jest bardzo ważne, są te trzy dokumenty. Jest pierwsza kopia, są ogólnie trzy, e, trzy oryginały, tak to nazywają. Jest pierwszy oryginał, który trzeba oddać, musicie oddać, jak to się mówi surrender, musicie poddać ten, e, pierwszą kopię oryginału, em, w odprawie celnej, gdy auto tu przyjedzie już. Następnie macie drugą kopię oryginału, e, drugą, drugi oryginał i trzeci oryginał, to są jakby dokumentacja, że to auto przypłynęło, to auto tutaj jest i to auto, e, jest poprawnie odprawione. Mogę powiedzieć, to jest ogólnie, em, agencja, agencja, której musiałem zezwolić, dać wsz-, wszelkie prawa, aby robić, działać w moim imieniu z tego powodu, że jeżeli chodzi o odprawę celną, trzeba to zrobić, zanim auto przyjedzie. E, odprawa celna jest dużo papierów znowu do wypełnienia, e, tamto, sramto i tak dalej, więc to akurat to jest jedyna rzecz, którą, e, poprosiłem firmę, aby oni zrobili za mnie.
Aby oni zrobili za mnie albo w moim imieniu, z tego powodu, że naprawdę nie miałem zielonego pojęcia, co robię. E, to kosztowało około siedemdziesiąt funtów, e, aby oni po prostu to wzięli, wypełnili i wysłali i to wszystko. Następnie port się kontaktował, jakby ta odprawa celna kontaktowała się na wyłączność ze mną, że kiedy auto przypłynie, przypłynęło o dziesięć dni wcześniej, więc uhu, super w górę, paluszek. E, I to jest praktycznie wszystko, moi drodzy. Auta nie wolno, nie macie żadnego pozwolenia już od paru lat, nie wolno autem wyjechać z doków. Musicie przejść z lawetą, musicie przejść z firmą, która ma lawetę, to samo. Więc to akurat to był chyba kolejny koszt stu pięćdziesięciu funtów, aby z Southampton do mnie do domu przyprowadzić auto, czy tam do garażu. I to, moi drodzy, mi się wydaje, że ogarnąłem chyba wszystko. Ogarnąłem cło, ogarnąłem budżet, który powinniście mieć, jak się tym budżetem obsługiwać. E, stronę na bardzo, na bardzo szybko starałem się to ogarnąć tutaj, bo to jest wiele do pokazania, wiele aut, mogłem tutaj siedzieć i scrollować w dół i w górę godzinami, jak to robiłem wcześniej. Dalej to w sumie robię, ponieważ dalej poszukuję kolejnego auta, ale to już, to już co innego. Um, aczkolwiek mam nadzieję, że tutaj wam poruszyłem każdy temat tego i mam nadzieję, że, że powiedziałem wszystko ok. Oczywiście za chwilę będę to edytował, za chwilę sprawdzę, czy wszystko jest zawarte, jak powinno być. A wy, moi drodzy, czegoś por- nie poruszyłem albo chcielibyście, abym poruszył, wytłumaczył, piszcie poniżej, postaram się wytłumaczyć najbardziej jak mogę. E, tutaj staram się wam nie, nie chować żadnych cen, powiedziałem dokładnie co, ile kosztuje, gdzie możecie znaleźć i tak dalej. Jak mówię, chodzi o stronkę, wejdźcie, zalogujcie sobie, sprawdzicie sobie, wszystko jest po angielsku niestety, więc znajomość języka jest potrzebna. Um, aczkolwiek, no jak mówię, no, na szybko starałem się pokazać. Jest wiele stron, jeden przykład. E, także moi drodzy, piszcie poniżej, jak się podobał odcinek i czy było to dobrze, czy też niepowiedziane. E, w sensie takim, czy chcecie coś więcej się dowiedzieć, czy też nie. Odcinek, z tego co widzę, jest całkiem długi. E, chciałem to bardziej tak, tak zwięźle powiedzieć, ale zawsze się rozgaduję. Więc moi drodzy, trzymajcie się i hej!